Stacje ładowania do samochodów elektrycznych. To mogłoby się wydawać, że to jest genialny biznes, no bo jest taka narracja, że tych samochodów będzie coraz więcej, że w tą stronę idziemy. No ale czy to faktycznie jest złoty interes?
A stacja ładowania, nakład inwestycyjny mi się zwróci w 3 lata, nie? I tak słucham gościa i tak nie dowierzam trochę, nie? Mówię, 3 lata mi się zwraca stacja ładowania. No mówię, chciałbym zobaczyć te wyliczenia, bo ja to wielokrotnie liczyłem od wielu stron. Poniżej 5 nie ma szans, po 7 to Boże i po 10 to już rewelacja.
W tym odcinku pokażemy Wam trochę inne spojrzenie na ten temat i pokażemy Wam to z perspektywy osoby, która zajmuje się budowaniem stacji ładowania. I powiem nam szczerze, nie będzie Wam chciał tutaj takich stacji sprzedać, bo ma też drugą nogę, on zajmuje się głównie optymalizacją kosztów energii w firmach. No i on pokazuje nam w tym odcinku, że te stacje ładowania nie wyglądają tak kolorowo, jak to powszechnie się wydaje.
Szybka stacja ładowania będzie nas kosztowała rocznie 36 tysięcy za to, że stoi.
Także zapraszam Was na szczery odcinek na temat takiego biznesu, czy stacje ładowania w ogóle się opłacają. Partnerami kanału są SeoHost.pl, hosting od 37 zł rocznie i supertanie domeny, Raynet, przyjazny CRM, pomaga, nie przeszkadza. Xtreme Fitness Gyms, otwórz własny klub fitness w sprawdzonym modelu franczyzowym. Extreme Kids, otwórz własną salę zabaw w sprawdzonym modelu franczyzowym. Książki, które inspirują małych i dużych czytelników, wydawnictwo Martel.pl. Tobiasz, ty oprócz tego, że optymalizujesz rachunki za energię dla przedsiębiorców, to zajmujesz się budową takich stacji ładowania dla elektryków. Ty mi pisałeś, że w Polsce żaden operator takich stacji ładowania nie zarabia. I tak jak rozmawialiśmy zakulisowo, mówisz, że no ten biznes to tak w sumie średnio się spina z tymi ładowarkami, więc no jak to jest? Bo to wydawało się takie szumne zapowiedzi, auta elektryczne i w głowach wielu ludzi może się wydawać, że stacja ładowania no to jest żyła złota, nie? Że to jest taki kierunek, w którym świat pójdzie, a no póki co wygląda to chyba średnio.
No nawet mam taką anegdotkę, jak miałem spotkanie chyba wczoraj albo przedwczoraj też z inwestorem i on mi mówi właśnie, że tu na zarządzie zrobili sobie wyliczenia, że wybudują inwestycje i tak dalej i ona się zwróci 3 lata.
Stacja ładowania.
Tak, stacja ładowania, nakład inwestycyjny mi się zwróci w 3 lata, nie? I tak słucham gościa i tak nie dowierzam trochę, nie? Mówię, 3 lata mi się zwraca stacja ładowania. No mówię, chciałbym zobaczyć te wyliczenia, bo ja to wielokrotnie liczyłem od wielu stron i mi się nie... Poniżej 5 nie ma szans, po 7 to Boże i po 10 to już rewelacja, nie? To znaczy w sensie w drugą stronę, nie? Że poniżej 10 raczej bym nie liczył, bardziej bym potraktował taką inwestycję jako nieruchomość, że dzisiaj budując taką stację ładowania gwarantujemy sobie, jakby rezerwujemy sobie miejsce. Tak jak tutaj, mamy piękny hotel, jest stacja ładowania, potencjalnie jeżeli samochodów będzie więcej, ta lokalizacja jest super. Tak? Czyli mamy przyłącze, mamy dostępną moc i tak dalej. No bo wiemy, że sieć energetyczna nie jest z gumy, no i tej mocy nie przybędzie drastycznie szybko, a do takiej stacji no tej mocy potrzeba dużo. I pod tym kątem patrząc, czyli rezerwując miejsca, patrząc daleko w przyszłość, że to będzie miało sens, Jest to ok.
No ale z tą rezerwacją miejsc, czekaj, wejdę Ci w słowo, no to równie dobrze po drugiej stronie ulicy też ktoś sobie może taką stację wybudować, nie?
Ale patrząc na to,
No to...
no nie koniecznie właśnie, bo musisz pamiętać o tym, że operator sieci dystrybucyjnej ma ograniczony zasób mocy w transformatorach, w wytwarzaniu i tak dalej. I
Czyli co, on może nie dostać zgody na taką stację, bo tu już jest, tak?
tak, dokładnie. Znaczy nawet nie tyle, że tu jest, tylko po prostu operator nie ma skąd dać tej mocy, bo tutaj na przykład hotel bierze moc, tu fabryka jest, tu są budynki mieszkalne i ta moc jest ograniczona.
Okej.
I żeby dostarczyć nową moc, no to trzeba pociągnąć nowe zasilanie z innej strony miasta na przykład i tak dalej, wybudować drogą infrastrukturę. No i może to się nie udać, albo to nie będzie totalnie ekonomicznie uzasadnione. Teraz prowadzimy inwestycje pod Kaliszem i operator sieci dystrybucyjnej nam powiedział, że my nie doprowadzimy wam prądu do działki. Tam jest stacja transformatorowa, 400 metrów dalej, wzdłuż drogi, proszę bardzo, warunki są, proszę się wpinać. No i 400 metrów, uzgodnienia z zarządem dróg, z Generalną Dyrekcją Dróg i tak dalej, przejście 400 metrów kabla, koszty kabla, robocizny, no inwestycja od razu się pompuje cenowo, nie? Więc to też możesz mieć tak, że warunki dostaniesz, ok, ale raz, że dostaniesz je w odroczonym terminie, standard 14 miesięcy na wybudowanie przyłącza, no i jeszcze koszty, tak, bo może się okazać, że tam będziesz musiał właśnie pół kilometra ciągnąć kabel przez miasto, uzgadniać z jakimiś właścicielami działek po drodze, etc., etc., nie?
Dobra, tak odnośnie tego jeszcze, czy to się spina, czy nie. Tu widzę znowu naklejka sfinansowane przez Unię Europejską, KPO, dotacje. I co? I mimo tych wszystkich dotacji, które na to są, to się nie spina licząc dotacje, czy to się nie spina, jeżeli ktoś za gotówkę by to chciał sobie postawić?
Ogólnie się nie spina. Niestety jest taka sytuacja dzisiaj, że jak popatrz, bo tu mówię, to nie jest moje, ja sobie tego nie wyliczyłem sam. Wystarczy popatrzeć wyniki finansowe spółek, które zajmują się sprzedażą energii przez stację ładowania. No i nie ma spółki, która się tym zajmuje zawodowo, która jest na plusie dzisiaj. Liderzy rynku są po prostu mocno na minusie i dzisiaj oni funkcjonują tylko dzięki temu, że zbierają kapitał z rynku. Właśnie częściowo w formie dotacji, częściowo w formie funduszy inwestycyjnych, które właśnie liczą, że to jest inwestycja długoterminowa. Tak, że to będzie, nie wiem, za właśnie 10-15 lat te wszystkie dyrektywy właśnie unijne i tak dalej doprowadzą do tego, że nie będzie się opłacało jeździć samochodem spalinowym, no bo będą nowe podatki. Teraz księgowa ostatnio mi wysyłała właśnie też informację, że amortyzacja pojazdu elektrycznego będzie do 150 tysięcy, a już spalinowego do 100 tysięcy, tak? Więc już widać, że kolejna jakaś wchodzi rzecz, która będzie kierowała tą uwagę na samochody elektryczne, nie?
Okej, no wydawało mi się, że jest taka tendencja, że ten rynek idzie w stronę aut elektrycznych. Marki samochodowe zapowiadały, że tam do któregoś roku będą produkować tylko elektryki, ale teraz z drugiej strony mi się wydaje, że trochę już się od tego odwracają, widzą takie spadki, że to się aż tak nie przyjęło. No i pytanie, w którą stronę ten rynek motoryzacyjny w ogóle idzie? Czy faktycznie idziemy w stronę elektromobilności i jest założenie według tam jakiejś agendy 2030, że do któregoś roku będą tylko elektryki, czy to się trochę poluzowało?
No bo to się poluzowało, bo tu widzimy, mamy tę współpracę z wieloma sieciami dealerskimi.
Widzieliśmy wcześniej, jakie mieli naciski na właśnie konkretne moce stacji ładowania na terenie obiektu, konkretną wartość sprzedaży tych samochodów elektrycznych i dalej to funkcjonuje, bo dealerzy, importerzy pojazdów w ogóle pojazdów mają obwarowania pod kątem emisyjności tych pojazdów. I oni na przykład dzisiaj często gęsto sprzedają samochody elektryczne poniżej kosztów w ogóle zakupu, muszą dopłacać de facto do samochodu elektrycznego, żeby w całym koszyku uzyskać bilans dodatni. Bo w momencie, kiedy nie sprzedadzą odpowiedniej ilości hybryd i samochodów elektrycznych, to muszą dopłacać do każdego auta. Nie pamiętam już teraz kwoty, nie chcę wymyślać, ale to po prostu rujnowało biznes. Więc to nie jest nawet kwestia tego, czy oni chcą, czy oni widzą w tym przyszłość, tylko po prostu te regulacje powodują, że oni muszą to robić, żeby po prostu, żeby ich biznes przetrwał, bo inaczej to nie będzie miało szans na bycie, tak? Więc z tej strony też patrząc na to, ja jestem akurat zwolennikiem takiego, powiedzmy, wolnorynkowego podejścia, gdzie, tak jak w hybrydach, nikt nie musiał nikogo namawiać, tak? No okej, Toyota dała tą słynną nazwę Stop Smoke, Go Hybrid i tak dalej, ale taksówkarze jeździli, bo się to po prostu opłacało, tak? Było hamowanie silnikiem, tak? Odzysk do baterii, niższe spalanie, super, nikogo nie trzeba przekonywać. A tutaj mamy całą jakby tą machinę CO2, emisyjności, ty jesteś zielony, masz zielone tablice, to jesteś ekologiczny, ty masz diesla, to nie jesteś ekologiczny. Jest cała ta niepotrzebna narracja, która polaryzuje ludzi, którzy i tak są już spolaryzowani przez politykę i przez inne różne rzeczy, które się dzieją, więc to jest niepotrzebne, tak? Więc to na siłę właśnie wprowadzanie tej elektromobilności na codzienność jest bez sensu. Ja mówię, ja jeżdżę samochodem elektrycznym, zrobiłem samochodami elektrycznymi już ze 100 tysięcy kilometrów, też przy stacjach publicznych i tak dalej. I wiem, z czym to się je i wiem, gdzie to ma wady, gdzie to ma zalety i to nie jest zero-jedynkowe, że to jest super albo że to jest do kitu. Na przykład jeżdżąc po miastach, póki są buspasy, duże miasta, Trójmiasto na przykład i tak dalej, to jest super sprawa. Ja się ładuję wieczorem w domu, bardzo tanio, jeżdżę powiedzmy za 15 zł na 100 km dużym sedanem klasy premium i tak dalej. Super, tak? Ale jak mam jechać, nie wiem, z Trójmiasta w góry, no to przesiadam się w samochód spalinowy, no nie oszukujmy się. Ja kiedyś to liczyłem, że trasa, wtedy jeszcze mieszkałem w Szczecinie, w Koszalinie, sorry, w Koszalinie i trasa z Koszalina do Zielonej Góry kosztowała mnie ekstra 2 godziny. Cała trasa trwa 4,5. Na jednym strzale możesz to zrobić samochodem spalinowym. Okej, teraz można mówić, że są samochody z lepszym zasięgiem, gorszym i tak dalej, że samochód się ładuje 20 minut. Ja to liczyłem, mówię, okej, samo ładowanie trwa 20 minut, powiedzmy, czy tam 30, ale to jest czas netto. <laughs> Jak ja na przykład muszę zjechać na przykład z drogi ekspresowej, wjechać gdzieś tam kawałek z boku do miasta, przez jakieś tam bramki, wysiąść i tak dalej, to praktycznie ten czas się podwaja.
No się zastanawiałem jeszcze najgorzej, jak na przykład ładowarki by były zajęte, nie? I muszę czekać, aż ktoś się przede mną jeszcze naładuje.
No na ten moment to ci no.
Na razie może nie, nie? Ale tak samo dzisiaj też przyjeżdżaliśmy do Ciebie, dzisiaj jesteśmy 9 godzin w trasie autem, nie? I jakbym tu jeszcze miał, okej, tu fajnie, bo dzisiaj nagrywamy o ładowarkach, bym się tu mógł naładować, nie?
Tak. No.
Ale normalnie to właśnie ten czas na razie jest na nie. Być może to się będzie zmieniać, nie? Bo te auta może będą ładować się szybciej, ten rynek może będzie się rozwijał, ale ja cały czas jeszcze no, szukam jakby uzasadnienia dla tego biznesu, tych stacji ładowania, czy faktycznie warto w tym kierunku iść, mimo tego, że to na razie się nie spina, ale że te trendy jednak są już na tyle przesądzone, że pójdziemy w te elektryki, czy nie pójdziemy, czy wiesz, czy w perspektywie już warto sobie, tak jak Ty powiedziałeś, warto sobie zajmować te miejsca, czy nie warto?
No to my wielokrotnie, bo my tak, oprócz tego, że my budujemy stację ładowania, to lwią częścią naszego biznesu jest właśnie to doradztwo energetyczne, ten konsulting cały, czy to w taryfach energetycznych, czy to w stacjach ładowania. I my wielokrotnie konsultujemy te biznesy i to zależy właśnie, jaki jest pomysł, bo na ten biznes są różne pomysły. Albo budujemy dużą sieć, pozyskujemy granty właśnie z Unii Europejskiej, bo tam na przykład dzisiaj, żeby wziąć dofinansowanie do stacji ładowania, to biznes musi być na 2 miliony euro i w górę. Albo teraz niedawno zakończyła się pula dofinansowania na budowę hubów dla samochodów ciężarowych, no to też to są wielomilionowe inwestycje. Więc to też nie jest biznes dla kogoś, kto ma tam 200 tysięcy i chciałby zainwestować w jedną taką stację, bo raczej nie otrzyma na nią dofinansowania. Ale z drugiej strony łatwiej jest trafić w jedną perełkę, która będzie zarabiała, niż zbudować sieć, gdzie wszystkie stacje będą ok, nie? Bo tutaj możemy patrzeć na to, na dywersyfikację, że mam duży portfel, jedne przynoszą stratę, dużo, dużo zarabiają, mi się to wydywersyfikuje, cały portfel zarabia. Długoterminowo może tak będzie. Patrząc na wszystkie dyrektywy i całą politykę Unii Europejskiej, prawdopodobnie w którymś momencie to się zacznie spinać. Tylko ja widzę jeden duży problem, którego może nie dostrzegają operatorzy, a może dostrzegają, ale po prostu ja czegoś nie wiem, bo ja nawet jako użytkownik samochodu elektrycznego przez ostatni miesiąc to tutaj chyba pierwszy raz się naładuję na publicznej stacji ładowania. Się ładuję w domu. I teraz jest jedna wada, bo teraz tak, jeżeli mamy stację paliw, no to nie masz wyboru, no się nie tankuje. A tu pojawia się ta alternatywa, gdzie użytkownicy aut elektrycznych mogą z nich korzystać w tak zwane dookoła komina. Zostaną ewentualnie floty dużych firm, które zostaną zmuszone do tego, żeby elektryfikować tą flotę, żeby ci handlowcy czy pracownicy tych firm podróżowali tymi samochodami elektrycznymi. No ale teraz pytanie, czy to będzie wystarczająca ilość, żeby pokryć CAPEX i OPEX tych inwestycji. Bo tutaj trzeba przejść też do tego, że Na przykład tak jak tutaj mamy obiekt hotelowy, gdzie my powiedzmy wystartował się w przetargu. Ta stację my wygraliśmy w przetargu, byliśmy najkorzystniejszą, złożyliśmy ofertę. No i często w tych przetargach też właścicielem obiektów po prostu te przetargi rozpisują w sposób no, niekompetentny, tak bym to ujął, tak? Czyli gdzieś tam sobie zlepią coś z internetu, coś mi się wydaje, coś napiszą. Ja na przykład czasem dzwonię i mówię tak, no dobra, ja wam złożę chętnie ofertę na ten przetarg, ale tak, nie macie tutaj oznakowania miejsc parkingowych, nie macie odbioru UDT, nie macie operatora do stacji ładowania, nie macie tego, tamtego, siamtego, czy mam to mieć w ofercie, bo ja tego nie widzę u was w zapytaniu, a to jest potrzebne, żeby stacja mogła funkcjonować. Ale jak to? No, mówię, no, albo to dopisujecie do przetargu, ja składam wtedy ofertę na pełny zakres umowy, znaczy inwestycji, albo składam nam tą część, a potem będziemy się rozliczać już poza konkursem. Za resztę, żeby ta stacja funkcjonowała, czy jesteście tego świadomi? A to ja muszę z prezesem pogadać, nie? I wiesz, i wracają, i potem nie, i potem jest aktualizacja, wiesz, zapytania, bo ja mówię, jeżeli ja mam konkurować na rynku, ja wiem, że mam dobrą ofertę, no to ja chcę konkurować na równych zasadach, bo ja nie chcę pieprzyć inwestora na minę, że ja mu zrobię inwestycję, a on mi potem nie będzie chciał odebrać, nie będzie chciał mi zapłacić, będziemy się, wiesz, ciągać.
I cyk, masz zlecenie. <laughs>
No bez sensu, tak? Ja wolę wychodzić z takiego rzetelnego podejścia, żeby go uświadomić, że to, co on napisał w tym zapytaniu ofertowym czy w tym przetargu, po prostu się mija trochę z celem, który on chce osiągnąć, nie? I na przykład też widzimy to, chciałem właśnie do tego nawiązać, że często jest tak, że obiekty mają swoje stacje transformatorowe. No i prezes mówi, ale mamy dużo mocy niewykorzystanej w firmie. A propos niewykorzystanej mocy, rozmawialiśmy wcześniej, za to się płaci, tak? Mamy niewykorzystaną moc w firmie, to wybudujmy ładowarkę i niech ona funkcjonuje. I teraz, można wybudować taką stację ładowania jako typowo publiczny obiekt na dedykowanym przyłączu energetycznym i wtedy mamy czterokrotnie mniejszą opłatę za to, że ona stoi. Bo jeżeli uruchomimy ją tutaj w hotelu i nie zoptymalizujemy sobie różnych tam rzeczy w hotelu, no to taka stacja, taka dokładnie, 120 kW, szybka stacja ładowania, będzie nas kosztowała rocznie 36 tysięcy za to, że stoi.
Ale komu płacimy te 36 tysięcy?
Dla operatora sieci za dostępność tej mocy. Że tutaj na kablu teraz, jak ja się podłączę, mam 120. I za to płacę, tutaj właśnie obiekt płaciłby, bo tutaj są jakieś inne rzeczy porobione, płaciłby 36 tysięcy rocznie. I teraz pomyśl, ile musisz tych samochodów tu naładować, żeby odrobić w ogóle na marży te 36 tysięcy. Gdzie liczyliśmy, cena tu sprzedaży jest 2,50 brutto, czyli około 2 zł netto. Z przesyłem powiedzmy kupuję około 80 groszy, powiedzmy do złotówki, czyli ma złotówkę. I teraz 36 tysięcy, tak? Megawattogodzin musi tu przejść stację, żeby ona w ogóle była na zero.
A gdzie licząc jeszcze inwestycje, no to wiadomo, to z dotacji, więc to za połówkę ceny zbudowane, no ale okej, tak? Więc tu widzimy już ten mechanizm, gdzie w takim obiekcie, no żeby to zrobić, to trzeba znowu podejść do tego rozsądniej i się zastanowić, czy nie lepiej właśnie zrobić to na osobnym przyłączu, gdzie nie będę płacił rocznie 36 tysięcy za to, że ona stoi tylko 9. Okej, zapłacę trochę drożej jednostkowo, ale nie płacę za to, że ona jest nieużytkowana. Mogę sobie wtedy sterować ceną, popytem. Tylko znowu, mam w domu cenę powiedzmy na taryfie nocnej 70 groszy za kilowatogodzinę. Mogę się ładować, a tu mam 2,50, nie?
Dobra. Zastanawiam się, gdyby ktoś, bo możemy tutaj pójść na kilka różnych opcji, bo z jednej strony ktoś może chcieć sobie wybudować sieć, powiedzmy, takich stacji ładowania, taki mieć pomysł, no ale ja tutaj widzę takie zagrożenie, no że jak on chce konkurować, jeżeli no, te stacje ładowania będą miały Orleny, wszystkie stacje paliw, mogą w coś takiego iść. Z drugiej strony, no ktoś może chcieć właśnie to, co mówiłeś wcześniej, postawić sobie jedną jakąś taką perełkę, czy na przykład obiekty, tak, taki hotel. No, dla kogo jest, powiedzmy, stacja ładowania? Dla kogo to będzie dobry biznes?
No tu mam ciekawą anegdotę znowu. Hotel. Tak? Hotel ma dwie opcje inwestycji. Można tak jak tutaj Adam, buduje sobie stację, ja jestem inwestorem jako właściciel hotelu, biorę jeszcze najlepiej trochę kasiory, żeby nie było, żeby nie wydawać 100% capex-u, tylko na przykład 50% i to jest moje, ja dyktuję ceny, ja zarządzam, moje, tak? Albo może taką stację powiedzieć, ja tego nie będę budował, niech ktoś mi wybuduje, ja wydzierżawię, o, tutaj dwa miejsca parkingowe, chcę trochę kasy za to, z tysiaka powiedzmy, za parking i mnie nie obchodzi. Klienci mają gdzie się ładować, więc są zadowoleni, ja mam tysiaka co miesiąc i mnie nic nie obchodzi. I większość hoteli wybiera taką opcję, ale zapominając znowu o tym, że żeby to podłączyć tam, to pamiętasz, 33 tysięcy, nie? I teraz jeżeli ja wziąłem tysiaka miesięcznie za parking, a mam 33 tysiące kosztów za to, że ta buda stoi, no to ile jestem w plecy? 24, nie?
24.
Nie? I biznes się kończy. I często, gęsto ja właśnie znowu audytujemy jakieś obiekty, ktoś mówi, że zoptymalizujcie cenę energii i tak dalej. Ja przyjeżdżam do hotelu i mówię, ok, popatrzmy co macie, jakie macie największe odbiorniki energii. No, mamy ładowarkę i tak dalej, dobra, macie ładowarkę, to jest wasza ładowarka? Nie, dzierżawimy. No dobra, ale jak rozliczacie się z operatorem? No, za energię. A za moc? Jaką moc? No tą, która jest do stacji. Na przykład 2 razy 22 kW, to jest 44 kW. Wy za to płacicie miesięcznie, bo mamy obliczenie, ileś tam wychodzi kasy, ileś tam tysięcy, nie? No nie. A ile dostajecie za parking? No 500 miesięcznie. No teraz, no to ile jesteście w plecy na tym? No kurwa. <laughs> Rozumiesz, nie? Nikt tego tak nie liczy, no bo każdy liczy to bezpośrednio, nie? A jak ktoś nie ma wglądu w fakturę, to z czego wynika, to potem te umowy są podpisywane bez sensu.
Nie? To taki przykład, nie?
Dobra, to ja na razie <laughs> mam taki wniosek, jak wcielam się teraz w rolę widza, który sobie ogląda ten film i sobie myśli, no nie, te stacje w ogóle ładowania są bez sensu. Ja szukam tutaj, dla kogo to ma sens i w jakiej formie, żeby to w ogóle jakoś...
No tak, bo zabrzmiało, wiesz, ja sprzedaję stację ładowania, stricte zniechęcam, nie?
Tak? A i mówisz, że w ogóle się nie spina w żaden sposób. I...
Nie, słuchaj, no to mówię, to jest koncepcja taka, tak jak będę na przykładzie tej, bo mi łatwiej mówić, bo to widzę i mam przykład ten w głowie, tak? Więc w tym przypadku mamy tak, zoptymalizowane tutaj koszty energii, tak jak się darzy, czyli mam tanio, kupuję. Moc mam zoptymalizowaną, za dużo mocy nie płacę, nie? I teraz tak, liczę na to, że faktycznie teraz wychodzi mi na zero, dokładam do interesu. 2-3 lata dokładam, potem odrabiam kapitał. I w pewnym momencie przecinam, wiadomo, tą linię na wykresie i zaczynam zarabiać, tak? No bo to jest na pewno dłuższa perspektywa, ale jest możliwa, czyli da się na tym zarobić, nie? Albo z drugiej strony mamy też taką opcję, że buduję sobie taką stację ładowania, biorę dofinansowanie i tak dalej i potem albo dzierżawię gotową stację ładowania dla zewnętrznego operatora, bo nie chcę się tym zajmować, żeby tu dbać o to serwis, o jakieś tam rzeczy i tak dalej, więc wydzierżawiam ją do operatora, który ma właśnie sieć, ma rabaty, ma floty, bo niedługo będzie konkurencja nie na poziomie takim, czy jest dostępna stacja, bo te stacje będą wszędzie, tak? Tylko właśnie, czy będę miał zlojalizowanego klienta, czy będę miał jakąś flotę, czy tak jak przed Orlen, tak jak mówisz, Orlen, czy Greenway i tak dalej, podpiszę umowę, nie wiem, z siecią różnych tam powiedzmy DHL-a, z InPostami, z jakimiś innymi sieciami, które mają dużo tych pojazdów elektrycznych i ich zlojalizuję tutaj, czyli zrobię sobie obrót i w pewnym momencie zacznie mi się to spinać, jeżeli to mądrze, koncepcyjnie, biznesowo zrobię, tylko tutaj jest wiele elementów i wiele zmiennych, plus regulacja znowu unijna i tak dalej, czy te samochody będą, nie będą, czy nie pojawi się znowu jakaś nowa technologia, bo teraz, nie wiem, mrugniesz i wstajesz na nowe targi, jedziesz, a tu, wiesz, jesteś już dinozaur, nie? Już nie wiesz, o co chodzi, więc można na tym zarobić, tylko mówię, ja zawsze zachęcam, nie na tyle, że tak jak często przychodzi do mnie właśnie ktoś z działu technicznego, albo prezes powiedział, że wybudujemy ładowarkę, najlepiej szybką, mocną, taką, żeby, wiesz, wszyscy patrzyli ze zazdrością. Ja mówię, okej, fajnie, powiedz prezesowi, że kosztuje to 36 koła rocznie za taką 120. No i on potem wraca, mówi, no ja, no, prezes mówi, żebyśmy coś mniejszego może postawili, nie? <laughs> Wiesz, bo to jest, na początku jest fajnie, bo bym chciał, nie? Ale jak wchodzimy głębiej, ile to będzie kosztowało operacyjnie, jakie są koszty zakupu i tak dalej. No i jak klient pyta najczęściej właśnie gdzieś tam prezes czy zarząd, no dobra, jakie dotacje i tak dalej, nie? No i tak jak mówiłem, żeby pokusić się o dotację, no to trzeba zrobić raczej coś większego niż mniejszego. Na takie pojedyncze urządzenie już chyba raczej nie będzie. Było kilka linii dofinansowania na tego typu inwestycje. Raczej już teraz większe sieci, ciężarówki, bo tu mamy wielką lukę pod kątem wymagań Unii Europejskiej. Więc ewentualnie przy modernizacjach, przy budowie nowych obiektów jako część infrastruktury, która obejmie całe dofinansowanie prędzej, na same urządzenie, Małe szanse.
Dla takich obiektów, przy jakim jesteśmy, czyli hotel, restauracja, inwestycja w taką stację ma sens, bo to przyciąga w jakiś sposób klientów do hotelu, czy na przykład ktoś patrzy na jakąś mapkę stacji ładowania i widzi, o, tu jest restauracja, to ja sobie tutaj przyjadę na obiad i tutaj sobie naładuję samochód i tak sobie planuję trasę.
Na pewno, ja jak jeżdżę elektrykiem w trasy, co już mi się coraz rzadziej zdarza, ale jeżdżę cały czas, to tak, to jest u mnie stały punkt programu. Właśnie chcę jechać na obiad albo jestem na trasie, to albo sobie wcześniej tą trasę planuję, siadam gdzieś na 15 minut i sobie tą trasę planuję, albo planuję na pierwszej ładowarce najczęściej, czy jak mam dłuższą trasę, to pierwszy mój postój, wiem, który znam, bo te trasy jeżdżę, więc wiem mniej więcej, w których miejscach muszę się zatrzymać, żeby to było ok. Mam też swoje ulubione miejsca właśnie, że wiem, że jest właśnie ładowarka, a jest coś do zjedzenia, bo że przynajmniej żeby gdzieś usiąść, wyciągnąć komputer, a nie na kolanach w samochodzie, żeby właśnie siąść, zjeść obiad, albo chwilę odpocząć, albo gdzieś się przespacerować w fajnym miejscu, albo gdzieś są jakieś drążki, można poćwiczyć, albo coś. To jest ok, ja mam to takie stałe punkty programu tak zwane, więc na pewno to przyciąga klientów. Jeżeli mamy klienta, który podróżuje samochodem elektrycznym, to prędzej wybierze hotel, gdzie jest ładowarka, niż gdzie tych ładowarek nie ma. No i też mam znowu anegdotkę, bo któregoś razu mówię, coś te hotele słabo się nam zgłaszają na kampanię, na reklamy i tak dalej. Mówię, dobra, wsiądę w samochód, przejadę się po tych hotelach, pogadam z nimi, nie? O co tu chodzi w ogóle, że oni tych ładowarek albo nie chcą, albo i tak dalej, nie? Zrobiłem takie tournée, chyba ze 100 hoteli odwiedziłem w ciągu tam miesiąca i konkluzja moja była taka, że ja się ich pytam, mówię, dlaczego wy nie macie stacji ładowania? Bo nie ma klientów na ładowanie. No nikt nie dzwoni, nie pyta o ładowarkę. Ja mówię, ludzie, przecież nawet już na bookingu masz checklistę, że zaznaczasz hotel i szukasz tam, gdzie jest ładowarka. Ja tylko jak robię booking na przykład, no to szukam hotel z ładowarką, bo już można to sobie odfajczyć, tak jak ze śniadaniem i tak dalej, jakieś tam rzeczy, które chcę mieć w hotelu. I dzwonię ewentualnie zapytać się, jak się autoryzuje, czy mogę zarezerwować sobie miejsce, że jak przyjadę, to na pewno będę mógł się naładować. To tylko po to dzwonię. I oni się dziwią, że nikt nie dzwoni. No bo kurde, jakbyś, nie wiem, miał tu restaurację, to nie dzwonisz zapytać, czy, nie wiem, śruby mu wyprodukują, no bo to nie jest to miejsce, tak? No bez sensu, tak? I oni dopiero się ocknęli, a no faktycznie, jak nie mam ładowarki, to się nie będę pytać. No to już mówię, to nie są te czasy, że trzeba było po omacku tych ładowarek szukać i mieć jakąś tajemną wiedzę, żeby je znaleźć. Tylko że są już to tylko aplikacje, jak mówisz, albo mam konkretną flotę w konkretnej sieci i tylko w tej sieci konkretnej szukam stacji ładowania, albo mam kilka aplikacji i nawet w kilku mogę szukać tych stacji, bo jeszcze ten roaming powiedzmy działa pomiędzy sieciami, ale jeszcze nie do końca. Więc ja na przykład korzystam z 4 aplikacji, żeby tak w miarę sensownie podróżować, nie?
<laughs>
Więc na pewno to na plus, ale to mówię, trzeba zacząć od koncepcji, zastanowić się, jaki ma być cel tej inwestycji, tak jak ty mówisz. Czy mam przyciągnąć klienta, czy chcę na tym zarabiać, czy ma być inwestycja na zero, bo ja często na przykład i robię tak z inwestorami, że mówię, zróbmy tą stację tak, żeby tak ją wycyrklować cenowo i tak dalej, żeby ona była w miarę atrakcyjna, bo wy nie, to nie jest wasz biznes, wy tu nie zarobicie na stacji ładowania, ale zarobicie na noclegu, na restauracji, na jakimś, nie wiem, spa w hotelu i tak dalej, bo jeszcze jakiś czas temu, powiedzmy, samochód elektryczny jakiejś lepszej klasy był takim samochodem premium, więc raczej jak ktoś przyjechał samochodem premium do hotelu, to może jakiś zabieg brał, jakiś spa, coś tam i tak dalej, jakąś kolację zjadł, jakiś rachunek zostawił, jakiegoś tipa, spoko, nie? Więc to jest biznes korowy, tu zarabiasz pieniądze, więc zrób to tak, żeby to nie generowało ci dodatkowych kosztów, żeby relatywnie się zwróciło szybko, albo po prostu mówię, żeby wziąć na to leasing w taki sposób, żeby kosztowo było to na zero. A żebyś ty zarobił na swoim biznesie, tym takim powiedzmy, na którym się znasz, nie? I to jest okej.
Okay. Właściciel restauracji, hotel może na tym zarobić, ale tak jak mówiłeś, że no ludzie raczej ładują te elektryki w domu, no to dla kogo jeszcze te stacje ładowania albo w jakich jeszcze lokalizacjach? Kto powinien o czymś takim pomyśleć?
Na pewno większe firmy, które mają, powiedzmy, przyjmują gości z zewnątrz. Tak? Czy mamy firmę, która ma biurowiec, czy właśnie galerie handlowe, to też tam powiedzmy coś podobnego jak hotele, tak? Też przyjeżdża gościu na zakupy i tak dalej. Ale też duże firmy na przykład właśnie, które chcą mieć jako wizytówkę, tak? Że są przyjaźni też dla osób zelektryfikowanych, przyjeżdża jakiś handlowiec, to można go naładować, żeby mógł sobie później po spotkaniu godzinnym, dwugodzinnym wyjechać z podładowaną baterią. Nie musi to być taka ładowarka 120 kW, może być 60, może być 40, może być super 2 razy 22. Jest w zupełności wystarczający na początek i wtedy to nie są koszty, nie wiem, rzędu tak jak ta stacja 150, tylko można też wózek za 30 tysięcy, tak? To też nie są jakieś wielkie koszty. Często na kampanie wizerunkowe te firmy dużo więcej wydają, no?
Okej, czyli właśnie o te koszty Cię chciałem pytać. Mówisz, są takie za 30, są za 150. Gdybym chciał całą inwestycję, nie tylko samą stację, tylko z tymi polami, przyłącza, wszystko.
Przyłączami, tak. No powiedzmy, że taka inwestycja spokojnie w 200 tysięcy się zamyka. 180, 200.
Dobra, ta 200, a takie powiedzmy dolne widełki, górne, ile?
No to mówię, ta stacja, w zależności, to jest duża stacja ładowania, 120 kW, szybka DC, no to powiedzmy, że ona jest pomiędzy 150 a 200 tysięcy, w zależności właśnie jak daleko ciągniemy przewody.
To są dolne widełki. Netto, brutto?
Netto, zawsze netto, biznes zawsze netto, nie? A przy takich małych, tak jak są tutaj z tyłu w hotelu, na takie dłuższe ładowanie nocne na przykład, czy na dłuższy postój, no to takie inwestycje, to jedna taka stacja dwustanowiskowa, to jest koszt inwestycji rzędu między 20 a 35 tysięcy. Też czy z kablami, czy bez kabli, tak i tak dalej, nie?
Szacujesz tutaj czas zwrotu z tej inwestycji, mówisz, że co, trzeba to tak liczyć na jak 10 lat to jest ok?
No tutaj liczymy, że 2-3 pierwsze lata raczej, jak się uda wyjść na zero operacyjnie, to będzie dobrze.
Po 5 może zaczniemy coś sensownego zarabiać na tym, więc tak liczymy, że później jak zaczniemy zarabiać, to jeszcze z 3 lata będziemy czekać na zwrot z kapitału, czyli jakieś 7-8 lat stopa zwrotu z inwestycji, zakładając, że połowa capexu była dofinansowana, nie?
Dobra, czyli połowę możemy dostać z dotacji?
Mogliśmy.
Mogliśmy, czyli już nie.
Teraz, no.
A są jakieś programy albo na horyzoncie, czy jakieś inne programy?
Mówię, przy dużej inwestycje na pewno, ładowarki dla samochodów ciężarowych, bądź duże sieci, gdzie kapitału, mówię, 2 miliony euro więcej, więc raczej większe inwestycje niż mniejsze. Takie stacje, bądź stacje hotelowe przy modernizacji hotelu, gdzie bierzemy na termomodernizację, finansowanie i tak dalej, to taka stacja może być częścią całej infrastruktury, przebudowy zakładu, przebudowy hotelu i wtedy można ją gdzieś tam, powiedzmy, wciągnąć do większego projektu. Na stricte samą stację ładowania pewnie wojewódzkie fundusze ochrony środowiska coś tam wypuszczą, zawsze gdzieś tam z końcówką roku pojawiają się dotacje, jak na przykład trzeba budżet szybko rozdysponować, żeby nie przepadł na kolejny rok, bo jak to u nas wiadomo z tymi dotacjami jest tak, że mamy określony czas, żeby te pieniądze spożytkować, tak zwane znaczone pieniądze dotacyjne, które uwielbiam, naprawdę. Więc są takie momenty, kiedy można to złapać, mówiąc wprost, ale to są szybkie akcje i zazwyczaj wniosków jest dużo, dużo, dużo więcej niż pieniędzy, które można dostać. Nie?
Dobra, dzięki wielkie za rozmowę i za szczerość, że się tutaj podzieliłeś. I drodzy widzowie, Wam też dziękujemy. Jeżeli ktoś chciałby się zgłosić do Tobiasza, czy w temacie stacji ładowania, czy w temacie optymalizacji cen energii w Waszej firmie, no to linki do niego znajdziecie w opisie materiału. A tymczasem dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.